Rozmawiamy z Dariuszem Sękiem po zwycięstwie na gali w Kielcach. Darek, opisz nam tę walkę, jak ją ocenisz?
No ogólnie moim zdaniem walka mi się nie podobała. Dużo było klinczu, dużo było wpadania właśnie, nie czułem tego dystansu, no nie wiem, jak mam się usprawiedliwiać. Moim zdaniem chyba to było właśnie przemęczenie troszeczkę, ten sezon by jednak już trwa troszeczkę długo, mam tych walk, już to była czwarta walka w tym sezonie, to jest połowa roku dopiero, no zobaczymy, no myślę, że pasuje teraz troszeczkę odpocząć.
No właśnie, miałeś trochę problemów z klinczem i chyba z walką w półdystansie też, prawda?
No tak, no wcześniejszą walkę w Niemczech, no prowadziłem tą walkę na dystans. Tamten Niemiec też zdążył do półdystansu, a tą walkę udało się utrzymać na dystans. Tu jakoś tego dystansu nie czułem. Dużo było klinczu, dużo wpadał mi właśnie ten zawodnik, no. Parę razy go tam trafiłem, czułem, że go trafiłem na dół, kilka razy bezpośrednimi go trafiłem, no ale jakoś nie potrafiłem przedłużyć tych serii, no i jakoś no wyglądało tak, jak wyglądało.
Podszedłeś z respektem do rywala, bo pierwsza runda była bardzo spokojna.
No myślę, że tak, zawsze podchodzę do respektem, nieważne jaki byłby to zawodnik, czy ma wszystkie walki wygrane, czy ma większość walk przegranych, zawsze mam odpowiedni szacunek do swoich przeciwników, no ale no nie wiem, no ten rywal jakoś mi nie leżał, no i myślę, że wyciągnę odpowiednie wnioski z tej walki i następna już będzie lepsza.
W piątej rundzie kilkoma ciosami trafiłeś go na korpus. Myślisz, że odczuł te ciosy?
No na pewno, bo czułem już właśnie nawet, zaczął ciężko oddychać, nawet harczeć mi w tym narożniku, w tym ringu, no ale no co, no nie potrafiłem już zmieścić kolejnego ciosu. Kilka siadł nie było takich mocnych, żeby go powalić, no. Rywal na pewno twardy, no jak na tym etapie powinienem pokazać ładniejszą walkę.
Twój rywal tydzień temu walczył w Bułgarii, zdobył tam mistrzostwo Bułgarii. Myślisz, że to mogło mieć jakiś wpływ na jego postawę?
No myślę, że tak, na pewno troszeczkę nabrał pewności, jednak no, z Bułgarii jest najlepszy w tej wadze i na pewno był pewniejszy, wyszedł do tego ringu, na pewno nie chciał tego przegrać, no i stawił czoła bardzo dobrze.
Myślisz, że ta praca, jaką popełniłeś w Lublinie, opłacała się?
No myślę, że tak, zawsze praca, którą się pracuje nad pewnymi elementami, coś zostaje, no czasem nie wychodzi ta walka, jakbyśmy chcieli. No i teraz nie wyszło, jak ja bym tego chciał, ale zawsze odpowiednie wnioski trzeba wyciągać z tych walk i małymi kroczkami do przodu.
Kiedy zobaczymy cię ponownie w ringu?
O, jeszcze tego nie wiem, no zobaczymy. Myślę, że jak za jakieś 3 miesiące powinienem znowu wystartować, ale to trzeba już pytać moich promotorów od tego.
Dziękujemy za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.